Nie wiem.
Będziemy mieli problem z wózkiem.
Nie wiem właśnie.
Zawsze woziłem header, a wózek jednak jest dłuższy i spróbujemy go wsunąć, taki plan jest, pod gardziel.
No.
No ale jak nie ten, to
<laughs>
<laughs> siekiereczka, jedziemy z koksem.
Nie, to by były jaja, nie?
To skrócimy o metr, wyszedł.
No, to gościu będzie dopiero zawiedziony.
Jeszcze naczepy to sobie
I jak panowie robimy?
No.
Co?
tyłem, kombajny wjeżdżamy.
Head kombajnem tyłem.
Masz kluczyki od ładowarki?
Mam.
A trzeba i tak przecież było odpiąć ciągnik, bo jak tutaj przyciągniesz? Czy ładowarkę?
Ładowarkę przyciągniesz. Masz normalnie, zaczep to.
Da radę, ta ładowarka?
No ale zawsze niżej.
Razem, żeby ponieść z wózkiem.
No da radę.
No. Na pasach chyba, nie?
Znaczy wiesz co, nie, my robimy, że spinamy header z wózkiem i od spodu chwytasz razem, nie?
Albo pod... A, no.
Tylko że pod sam header, nie pod wózek, tylko pod header, nie?
A, też prawda.
Mhm.
Znaczy wiesz co, tu przy tym robiliśmy pod tym, pod wózkiem. No to jest bizonowski.
A nie będzie ten? No.
Nie, zobaczymy.
To nie jest bizonowski. Od New Hollanda to jest header.
Header jest akurat New Holland.
No.
Na wózek?
Wózek jest Fortschritt.
Wózek od Fortschritta.
Aha, to... O kurna, krzyżówka ładna.
To jest przeróbka.
<laughs> Co jest?
Żeby łapać ten błoto, widziałeś?
No.
Od do butów wyciągnął.
<clears throat>
A, odjedzie, tak.
To będzie bezpiecznie tutaj.
No, odjedzie. To jest taka laweta jak ten przywoził Bizona, nie?
No, on chyba trochę inna miał.
Że odepnie i odjedzie.
Ale zobacz, tu całkiem opuści na ziemię.
No tam to też było.
Nie, tamta trochę inna, a...
Dobry?
W bizonie?
O! Dobre, a czego?
To w ogóle bizony kiepsko ma, ja te stare się wozi, to rzadko który ma.
Dobre hamulce.
O, to trzeba było.
No ale tu się nawet jakby coś przechyliło, to nawet on się nie obali, bo tu masz ile?
Nie, nie.
20 centymetrów?
Przez to najazdy zostawiamy, bo tak ściągamy najazdy, nie?
No. No.
Tam się włoży dechy i tak sobie.
O, te najazdy jeszcze można wysuwać.
Aha, jeszcze ci wytłumaczę mniej więcej jak robimy.
No.
Kombajny dojeżdżasz tu, tylnie koła mniej więcej gdzieś tu i przednie jak to dochodzisz, wyciągamy to najazdy, bo przednie robimy okrakiem.
No. Aha.
Także wjedziesz do połowy lawety, hasło dostanie, zatrzymuje się, my wyjeżdżamy tu.
I tak.
Bo <clears throat> tyle są węższe, nie?
No jedź.
Tak.
Rozstaw, oś.
Tu wyjedziesz, jak to jest na tym, to wyjedziesz tym?
Nie, no tam jak koło ustawi, to wtedy wy tego.
To by musiał to też być pusty.
To też wyciągniemy, bo przednie koła w tym momencie
No. No dobra, jak tu by stał kołem, to tego nie wyciągniesz, nie?
Nie, nie, nie.
No i witamy w kolejnym odcinku. Jak widzieliście w poprzednim odcinku nie daliśmy radę. Trochę małe nieporozumienie. Przykręcone, prąd, gazu. No i zapalamy. Zobaczymy, chrupku, czy odpalisz. Na biegu nie jesteś? Nie. Ach.
Kurde, jak szyba się zabrudziła. Gdzie to były wycieraczki? O, <laughs> wycieraczki są jako awaryjne.
Cześć, witajcie. <clears throat> No i mamy drugie podejście do załadunku próbka. No i przyjechała firma z lawetą przystosowaną. Tylko że co? Znów teraz problem powstaje, czy się zmieści header z wózkiem, bo wystaje zaczep. Ale będziemy kombinować, bo chłopaki mówią, że wożą, ale bez wózka. No i teraz header będziemy musieli ładowarką ulokować tam na siodle od ciężarówki, ale zobaczymy. Może wszystko będzie w porządku. W każdym bądź razie drugie podejście, myślę, że chyba trzeciego nie będzie. I bizonek już pojedzie i będzie służył następnemu właścicielowi o tym samym imieniu co ja.
Chcę zostać. Ja jeszcze muszę wziąć leki tam na tym. Weź go powoli, może podprowadzę.
A ten, aha, bo tu tędy jedzie, dobra. No. Dobra, będę pokazywał, nie?
Teraz będą mnie panowie kierować, bo no samemu ciężko by było, nie? Teraz czekam na nich i wszystko powierzam im. Jak to szło? Rewelacja u Mareczka, bizon bizon, jak laleczka. Ani John Deere, ani Holland nie zastąpi ci Made Poland. <laughs> Dobre. Delikatnie.
Nie, już nie kręć więcej.
Wystarczy.
Na milimetr to jest.
Nawet nie przekręciłem. I co, cofać?
Dawaj, dawaj, dawaj.
No to próbujemy.
Troszkę do mnie, do mnie, do mnie. Dobra, dobrze. Tyle i jesteśmy na wierzchu.
Tak? Główką na świat.
Dobrze, dawaj.
Już?
Tak.
Dawaj do tyłu.
Ja tu się nie, ciebie nie słucham się.
Co?
Ciebie się nie słucham.
Ale nie słyszysz jego.
Ja tutaj muszę patrzeć na pana.
Gdzie widzisz?
Nie, no przyjdzie mi tutaj pan, to będzie mówił.
Patrzył z tego? No musisz pokazać, mówisz, że mnie nie będziesz...
Że mnie słuchacie?
Nie.
No,
Nie słuchasz go?
Bo jak spadnie, to mówi to...
słychać.
A to nie fajnie spać, nie spać.
Tylko mówię, że nie będę... Tutaj jest operator lawety, nie?
Już nie spać. Tak.
A, trzymaj.
Musi dojechać tam i później z powrotem tu powkładają.
Tak. Ja to muszę poobserwować.
Chłodno jest.
Wieje i tak cały czas wieje.
No ale widzisz, tu jest wszystko w elementach składane, rozkładane, wysuwane, można zamieniać jak klocki Lego. Nie, tam musi do końca.
A, oni ściągną te koła.
W którą stronę?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stój, stój!
Bo oni wiedzą, że na tyle to najlepiej.
Nie, no nie da rady.
Czego?
Nie, dotąd jak dojedzie, to wystarczy.
Ja nie wiem, z headerem na piłką.
A on pierdzielał.
Są problemy.
Są problemy. To o to chodzi właśnie, żeby ten wózek zmieścił tu.
<clears throat> Chrupek po prostu nie chce być sprzedany.
A ile długo nie miałeś, to
6 metrów zrobiłem. Trzymaj, trzymaj decha, wiesz. Skręć kołami leciutko. Czekaj, czekaj, którą. I powiem, jak wejdziesz.
<laughs>
I tu będzie powietrze, wyciągniemy to.
A są 50% ma pan tylko.
Jedź na kołach, na trochę dojedzie.
Albo w prawo, albo w lewo.
Ja ci powiem, jak wejdziesz do góry, bo teraz nie.
Jedne 30 km to ile pojechał?
Dobra. Drugą, drugą. Dobrze.
To też?
A teraz może stopować. Nie masz bolec.
Koła tu pójdą na tył.
Ja rozumiem, że jak się nie zmieści wózek, to będzie jeszcze raz zjeżdżany kombajn, czyli koła będą z powrotem.
Idę im pomóc.
Taki za...
Oj. 3, 4. Jeszcze raz.
<laughs> W tą.
Nie tak ostro.
<laughs> Albo w tą, albo w tamtą. Kurde, jak teraz tą łyżkę się rozblokowało.
Miałeś wózek podczepić! W którą z tych stronę jedziesz?
No i Marcelinę mam zaczepić.
Wózek.
No Marcelinę? <laughs>
Wózek, cofaj w drugą stronę.
Za taka agresywna jest. Dziwnie mi się ją mieści.
Nie wiem, jak ten wózek mu później dostarczyć. To są kurwa kłopoty niesamowite.
Nie wiem, nie wejdzie z wózkiem. Ty kazałaś mi Marcelinę podczepiać do ładowarki, no. Co ty za mama jesteś?
Ciszej trochę
Marcelinę do ładowarki?
A widzisz, jak jej pasują takie hałasy?
Ona lubi, no.
Obudź ją.
No ponczuję, ta obudzę.
Ona lubi takie hałasy. Mi się dobrze.
My zmieścimy?
No nie wiem. Zaraz będziemy widzieć.
To te kółko nie wejdzie.
Tu jest takie coś.
Tak.
Tam pod header.
Trzeba będzie flexa i uciąć pół.
No nie wiem, kurwa, trzeba będzie dzwonić czy co.
Nie wiem.
No tak będziemy, tak zrobimy, nie?
<laughs> Wózek w częściach. No najlepiej to było, o, dotąd dolić to, nie?
Ty, a jakbyśmy mu dałby ten za busem, to kurwa później zaczepić? Co?
Da za busem.
Dlaczego? Przecież światła ma.
No pewno, przy tej prędkości.
No gdzie to kółko nie wiem. No, przy tej prędkości nie wytrzymają.
<laughs>
Trzy razy łożyska, że się po drodze wymieniać. Tak, no to za jakie 25 na godzinę, nie?
Dobra.
Nie takie prędkości.
Busem, tak. Chodź. Co ty się wystraszyłeś, że to nie ja? O kurde, to są płot do sąsiada poleciał.
Czemu ona tak szybko chodzi, nie? Działa to tak wszystko szybko.
Strasznie to tak.
Jezus.
Czuło, nie?
O kur...
Bardzo czuła, no.
Jakieś będą na własną maseczką, kurde.
Teraz będzie pikać tutaj mi przeciążeniówka cały czas. To może się źle skończyć. Co? Podnosić?
Jeszcze do mnie. Nie wejdzie.
Nie wejdzie?
Do mnie, do mnie. Jeszcze, jeszcze. Ale coś miało. Nie wiem coś.
Którą stronę do niego?
Do mnie, do mnie, tu. Tu do kombajnu. Mocno, mocno.
No już chyba trzeba było podnieść, bo już jestem przy kole.
Jak? Nie, nie, poczekaj, bo tu u ciebie przejdzie.
Rozgadamy.
Uciąć, jedynie uciąć.
Uciąć, no.
Cześć, to jest najprostsze. Ja już nieraz cięliśmy dyszelek.
To jest minuta zespawane, co to?
<laughs> Janusza transportu, nie?
No.
Powiedzą. No tak trzeba, no inaczej nie da rady.
Czasami te wózki takie wynalazki były tam jakieś samoróbki, kurde. Co...
Tak, no to kurde co, trzecia laweta. <laughs> Trzeci odcinek będzie.
No i tak się właśnie rozumiesz.
Tu powinno być skręcane, bo widzisz te od Rostelmasza są skręcane, nie?
No to nasze są te nowe, nie?
Czy od Fendta też były skręcane. Do transportu.
Najlepiej to by było tak. Albo uciąć.
A on wie w ogóle, czy przyjedziecie?
No, tu tam nie wiemy.
My nie mamy telefonu.
A jak chcę mieć wózek w całości, no to mówię tylko header zapakować, a wózek sobie przyjedzie w razie później, nie?
Ale nie, czy wie w ogóle, czy dzisiaj?
No to więc kwestia.
To lawetka malutka i już wózeczek ma, nie? Bo to ile to waży?
Lepiej kurwa ciąć.
<laughs>
I sobie niech przyspawa.
No pewnie.
No bo wiesz, lawetę od osobówki taką, nie?
No. No.
Tylko to z długiej ci powiem, też 6 metrów. No są 4-metrowe, 5-metrowe są, nie?
No. No ale to są koszty dla niego znów przyjazdu.
No więc właśnie, to jest koszt. A tarczka kosztuje 5 zł, spawanie 3 zł.
Halo Marek, słuchaj, ładują kombajn do ciebie. Kurwa, to ty nic nie wiesz?
Nie, ładujemy.
Ładujemy, ty, ale wiesz co tu wyszedł za dylemat? No nie mieści się, kombajn już jest odkręcony, koła ci nawet zdjęcie wyślę, ale header z wózkiem chodzi, że kurwa dyszel się nie mieści. I teraz co mamy zrobić? Możemy obciąć ten kurwa dyszel i sobie później to kurwa wspawasz? Czy ja wiem, ja taką reakcję ja się spodziewałem. Lub po prostu sam header założymy, a wózek kurwa znów będziesz przyjeżdżał po wózek, no to przecież to wyjdą jaja.
A wózek przyjedzie.
Później będzie dopiero problem, jak on to ściągnie, która nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma.
No nie róbcie sobie jaj.
Ja ci mogę zrobić zdjęcie, po prostu myśleliśmy, że wejdzie tak samiutko jak na tamtą wciskamy, tylko że pierw komba jest,
No, sąsiad jakiś na pewno
On teraz rozmawia z
nisko
ładowarkę.
tym gościem, co kupił, tak?
podwoziówka, a tu teraz ładowarką rzucamy wózek razem z headerem i że on wejdzie, ten zaczep kurwa pomiędzy kabinę a gardziel.
Tak.
Chuja nie wejdzie, widzisz? No nie wejdzie.
A pod spód nie wejdzie też jakoś tam?
No, nie, no, a pod spód w ogóle nie może być, bo tu jest podest wyższy niż tamty, tu jest inna laweta, tu jest nisko podwoziówka, więc ona jest wypinana, odjeżdża kurwa koniem i wtedy kurwa na tym podeście oni kładli zawsze, ale bez wózka same stoły, nie? No, ale to no jak kurwa, to wózek znów u mnie zostanie. No.
Ale to już nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać.
To ja
Za drobną opłatą przesuwamy, bo nie?
No, to normalnie wspawasz, bo równo obetniemy, bo kurwa, no mówię ci, musimy obciąć no nie 2 metry, no prawie 2 metry chyba. No akurat cały ten zaczep. I tą rurę, a ty masz tura, żeby to ściągnąć?
Ale jak on ściągnie, matura?
Mam, tura, mam. No takim jak wy macie silniku. A jak nie, to ładowarkę jakoś załatwię.
No dobra, nie ma problemu. No to dobra, to my to obetniemy, tą rurę całą tutaj wrzucimy, a to nie będzie problemu moim zdaniem, opaskę tylko naokoło dasz i wspawasz. Przecież to jest tylko obciążenie do przewożenia tego. No bo co będziemy kombinować?
Nie, no tak się robiło.
Kurwa, no to już trzeci, tak, trzeci.
Tata później przyjedzie, pospawa, on okrętowy spawacz. Na okrętach miał praktyki.
Nie będziemy kurwa ładować, rozładowywać, jak
Kurwa, to z
No.
koła są ściągnięte.
zakrytymi oczami takie coś robi.
A tu wychodzi, że ten kurwa.
Okrętowy spawacz.
Ja ci zrobię zdjęcie.
O kurde. To wszystkie okręty na dnie są już.
<laughs>
Dobra, zaraz ci zdjęcie wyślę. Ja jak berety kurwa wychodzę.
Nagrywaliście co? Ten załadunek?
Co? Jak?
Czy tym razem? Nagrywaliście czy tym razem?
No, tak, to właśnie będzie w jednym filmie, dogrywane właśnie jest, nie?
Tak.
Także kurwa śmiechu trochę jest, jak nie.
Tam i nie ma problemu, niech ładuje. To kiedy on tam się zjawi?
A kiedy się zjawisz?
Jutro po południu.
Jutro po południu, bo chyba pauzę musisz sobie pokręcić.
Nie, no jedziemy, ale no.
Aha. A nie, no jedzie, tylko mówi, że będą jechać 40 na godzinę, bo nie mogą szybciej.
My już od rana pracujemy, także.
No.
O jasny grom, dobra.
<laughs> Nie, no śmieję się, nie wiem dlaczego po południu jutro. <laughs> Pauzy nie będą kręcić, jechać będą, a jutro po południu 500 km.
A na którą godzinę mamy być?
Dobra, to jak coś to tam...
Na którą godzinę mają być?
Na którą godzinę się pytają chłopaki mają być tam? Co?
Halo?
Na którą godzinę chłopaki mają być tam u ciebie? No.
Teraz jak pasuje.
Teraz jak pasuje, śmieją się. Dobra.
Dawaj.
Trzymaj, bo urwie tam zaraz.
No ja trzymam.
Och, braknie. No popatrz. <laughs> Jakby stąd było, nie?
Ale opuść. Bo trzeba teraz tak zrobić, żeby pobola nie walnąć.
Małymi tarczami czy dużymi?
Odciąć aż tu i koniec.
Dawaj Robert, bo ktoś dzwoni do mnie, może być pilny telefon.
Gdzie tutaj?
Dobra. Dobra, opuszczaj. Super. Opuszczaj. Tylko delikatnie, poczekaj, tam nie podchodź, Robert. Kurwa, mać, jak opuści pierdolę.
<laughs>
Tak.
Dobra, na tej wysokości się będzie dobrze cięło.
Jeszcze trochę. Aha, dobra, no, ja idę po obcinaczki.
Gdzie tutaj chcecie?
No tu, no.
No.
Ja mam ciąć?
A może ten, podwodny spawacz.
<laughs> Okrętowy, okrętowy, a nie podwodny.
Dobry. No to samo chodzi.
No, trochę.
To tam ci sklepy tam.
Dobra, wezmę sobie nową. O. Ale trzeba by było zaznaczyć ten, jak iść, żeby to równo dosyć było, nie? Chociaż odcinki są ciekawe. I patrz, czy to jest równo, czy nierówno.
Dobra, to przecież jak obetniesz, tak będzie pasowało.
<laughs> Właśnie.
Przecież on sobie przyłoży i przyspawa. Inaczej nie będzie pasowało.
Robert, weź ten, a czekaj, się mi chwyć. I weź ten drugi pas i już go tam przerzucaj.
O, lepiej być nie może.
Gdzie to przywiązać?
Bo taki jest tak.
Idealnie. A gruby materiał, nie?
No nie było wyjścia, no co zrobić?
<laughs>
No jak tu nie chciał wejść, nie? Kurde, chłopakom pasów zabraknie, ja pierdziu.
Oni tak Bizona też dali.
Co? Tamten nie pasał nic, tu spiął i pojechał. <laughs> Nawet kół nie ściągał. A jak on poszedł, jakby skoczył, nie? On w 100 metrach miał 90. <laughs>
Nie, musiał się rozpędzić, bo tam był niski podjazd i musiał przejechać.
No. Ja pierdzielę.
Szurnął dołem.
No.
Pełna profeska.
Musimy to odciąć, żeby nie było, to ja ci zdjęcia wyślę, nie? Nie, no mówi, nie żartuj, nie? Ja mówię, nie no, k***a, przecież byśmy jaj sobie nie rozrobili. I wreszcie mówi, chuj tam obetnijcie. <laughs>
A, ta minuta i po krzyku tam
Nie no, przecież równo przyłoży i sobie zaspawa, no jak to? No ale zobacz, jak problem jest, będziemy znów wózek ciągnąć mu LTK-iem.
Ale no ale kreski mu nie zrobiłeś, teraz krzywo przesuwa, bo czemu tak ładnie zrobić?
Ja pierdolę, rzeczywiście.
No.
Ajajaj.
Aj, mogłeś kreskę mu tu zrobić markerem, tu i tam.
Ale to może będzie ten, widać po... O, tutaj, o, widzisz?
O, też prawda. Po tym tym. Ale przecież zaczep nie może inaczej, nie?
Jest tak samo.
Musi tu zrobić.
No minimalnie będzie.
No, nie, musi tu pasować.
Dobra. Jedziemy.
Jedziemy?
Jedziemy.
Wypijam sobie herbatkę, coś przekąszą i pojadę.
Herbatkę? Bizon już jest zapakowany. Jeszcze tą hydrauliczną kosę, elektryczną kosę. Zdjęliśmy. <laughs> Dyszel ucięliśmy, bo by nie weszedł. A nie mogą się rozsunąć. Zobaczcie, jak to jest... Ja pierdzielę. Jak to jest stabilnie zrobione. W życiu. Kurde. Mamy to.
Ale
<laughs>
myśmy z tym nie wyjechali.
W tamtym nie. 4,5 metra za dużo było. O, ale zobaczcie. Taka laweta, a tak skręca mocno. Jaka technologia. Tutaj jeszcze metr.
Bez skrętnej lawety nie dało rady. Ale to naprawdę wygoda jest.
Dobra, niech stanie, żeby przyjechał. Dobra.
Idziemy na kawu. Kawu pytu? Pytu kawu? Chodź pytu kawu.
Pykniemy kawkę.
Jedzie.